Czy zdarzyło ci się kiedyś tak bardzo czegoś chcieć, że aż czułeś, jak całe twoje ciało jest napięte? Jakby wszystko w tobie mówiło, muszę to mieć, chcę konkretnie to, nie interesuje mnie nic innego. A wtedy im usilniej próbowałeś to zdobyć, tym bardziej rzeczywistość przestawała współpracować. To może być praca, o której marzysz, albo ktoś, na kim ci zależy. Może próbujesz coś naprawić, zbudować, udowodnić. Czujesz się, jakbyś walił głową w mur, a z drugiej strony odpowiadały jedynie cisza i obojętność. Właśnie o tym jest ten film. O momencie, w którym zaczynasz rozumieć, że życie nie nagradza zaciskania pięści. Nie odpowiada na krzyk, nacisk, kontrolę. Paradoksalnie, to, co najpiękniejsze, przychodzi wtedy, kiedy puszczasz. Przychodzi, kiedy mówisz: w porządku, już nie muszę, już nie walczę. Ten film jest o zaufaniu. Powstał, abyś zrozumiał, że jesteś pełnią nawet wtedy, gdy coś nie idzie po twojej myśli. Buddyjska mądrość uczy, że cierpienie rodzi się nie z braku, ale z przywiązania. Z tego, że próbujemy trzymać się życia jak czegoś, co można złapać, zaplanować, zapiąć na ostatni guzik. Ale życie nie jest czymś, na co masz stuprocentowy wpływ. Wyobraź sobie taką sytuację. Pragniesz związku, bo nie chcesz już czuć się samotny. Z każdym dniem rośnie presja. Wszyscy dookoła już kogoś mają. Też muszę kogoś znaleźć, bo inaczej będę nieszczęśliwy. Jedyne, co robi tego typu energia desperacji, to odpycha od ciebie ludzi. Dopiero gdy w pełni godzisz się z ciszą, gdy zajmujesz się sobą, gdy przestajesz na siłę szukać, nagle ktoś pojawia się na twojej drodze zupełnie niespodziewanie. Takie zdarzenie to nie przypadek, ani wymyślona bajeczka. To moment, w którym twoja energia dosłownie przestaje mówić „nie mam”, a zaczyna mówić „jestem pełny”. W tym filmie opowiemy o sile odpuszczania, ale nie w sensie rezygnacji, bo kiedy przestajesz kontrolować wszystko, co cię otacza, zaczynasz dostrzegać, że życie naprawdę wie, co robi. Zaczynają się dziać rzeczy, których nie da się wymyślić. Właściwi ludzie pojawiają się we właściwym czasie. Szanse wyrastają tam, gdzie się ich nie spodziewałeś, a ty nagle czujesz, że wszystko zaczyna się układać. W kolejnej części tego filmu pokażę ci, dlaczego ciągłe trzymanie się własnych oczekiwań często zamyka cię na to, co dla ciebie naprawdę dobre. Opowiem też, jak porzucić kontrolę w sposób, który nie jest ucieczką, lecz powrotem do twojej wewnętrznej siły. I co najważniejsze, dam ci proste narzędzia, dzięki którym wejdziesz w głęboki kontakt ze sobą, odzyskasz lekkość i pozwolisz życiu na to, by cię zaskoczyło. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej ilości osób. Teraz wróćmy z powrotem do filmu.
Czasem życie próbuje coś ci podarować. Nie przez wielki gest, nie przez to, co sobie dokładnie zaplanowałeś, ale poprzez pęknięcie, poprzez rozpad, poprzez coś, co w pierwszym odruchu uznasz za porażkę, stratę albo wręcz katastrofę. I choć w tamtej chwili serce się kurczy, myśli wariują, a ciało sztywnieje ze strachu, to po czasie z dystansu widzisz wyraźnie, to właśnie był punkt zwrotny. Nie koniec, tylko początek. Nie kara, ale odpowiedź na coś znacznie głębszego, niż wtedy mogłeś zrozumieć. Największe błogosławieństwa przychodzą przebrane za cierpienie, mawiał mistrz Zen Huang Po. I właśnie w tym zdaniu kryje się sekret, o którym zapominamy. Życie nie zawsze daje ci to, co chcesz, ale zawsze daje ci to, co w głębi siebie naprawdę potrzebujesz. Pomyśl teraz przez chwilę o tych wszystkich razach, kiedy coś nie poszło po twojej myśli. Plan się rozsypał, ktoś odszedł, drzwi się zatrzasnęły, a mimo to, ostatecznie, było ci to potrzebne. Być może właśnie dzięki temu zacząłeś słuchać siebie. Być może to, co uznałeś za koniec, otworzyło ci oczy na drogę, którą naprawdę miałeś pójść. W buddyzmie mówi się, ten, kto potrafi odpuścić, ma wolne ręce, by przyjąć. I dokładnie o to chodzi. Dopóki trzymasz się kurczowo swojej wizji życia, tego jak powinno być, nie zostawiasz miejsca na nic nowego. Twoje dłonie są zamknięte, serce spięte, oddech płytki. Zaufanie to nie rezygnacja z działania. To nie lenistwo ani bierność. To głęboka, cicha siła, która mówi: będę obecny, uważny i zaangażowany, ale nie będę zmuszał życia, by wyglądało tak, jak ja tego chcę. Widzisz, to właśnie zaufanie tworzy przestrzeń, w której mogą wydarzyć się cuda. Nie te spektakularne, tylko te codzienne. Spotkania, synchroniczności, zmiany kierunku. Drobne fale, które z czasem zmieniają całe twoje życie. Ludzie to czują. Czują, czy twoja obecność płynie z braku, czy z pełni. Czują, czy chcesz coś wymusić, czy po prostu jesteś sobą. A życie tak samo odpowiada ci nie na poziomie twoich słów, ale twojej energii. Mistrz Suzuki Roshi powiedział kiedyś: w chwili, gdy porzucisz potrzebę, wszystko zaczyna przychodzić samo. Nie dlatego, że się poddałeś, ale dlatego, że wreszcie pozwoliłeś rzeczom płynąć, tak jak płynie rzeka, nie pytając skał o zgodę. Od dziecka uczono nas, że trzeba planować, zabezpieczać się, kontrolować. Zamiast ufać, kazano się obawiać. Zamiast puszczać, kazano się trzymać. Dlatego dziś dla większości ludzi zaufanie brzmi jak naiwność. Jakbyś stał nad przepaścią bez liny. Ale prawda jest taka, że ty już tam stoisz. Zawsze tam stałeś. Kontrola była tylko złudzeniem. Życie nigdy nie było do końca przewidywalne i cała ta iluzja bezpieczeństwa to tylko skorupa, która trzyma cię z dala od głębszego kontaktu z samym sobą.
Buddyzm Zen pokazuje, że prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy przestajesz walczyć z tym, co jest, gdy przestajesz błagać świat, by był inny. I zamiast tego zaczynasz płynąć z rzeczywistością, jak liść unoszony przez nurt, który ufa, że rzeka zna drogę. Nie chodzi o to, by przestać marzyć. Chodzi o to, by nie dusić marzeń obsesją kontroli. Nie ściskać ich tak mocno, że tracą powietrze, bo to, co naprawdę twoje, nigdy nie wymaga przemocy. Nie musisz za tym gonić, wystarczy, że staniesz otwarty, spokojny i obecny, gotowy przyjąć to, co przyjdzie. Zamknij teraz oczy, pomyśl o jednej rzeczy, której tak bardzo się boisz stracić, albo o kimś, kogo próbujesz zatrzymać przy sobie za wszelką cenę. Zauważ, ile to cię kosztuje, ile napięcia, ile lęku, ile zmęczenia. I teraz wyobraź sobie, że choć na chwilę rozluźniasz uchwyt. Nie rezygnujesz, tylko pozwalasz życiu wziąć głęboki oddech. Nie krzyczysz „zostań”, tylko mówisz „jeśli to moje, wróci. Jeśli nie, i tak jestem całością”. Wtedy zaczynasz poruszać się inaczej. Zamiast napinać każdą myśl, zaczynasz słuchać. Zamiast popychać świat, zaczynasz z nim tańczyć. I wszystko, tak, wszystko zaczyna przychodzić szybciej, ale już nie z lęku, z lekkości, bo przestałeś stać sobie na drodze. No, zostań ze mną, ponieważ już za chwilę pomówimy o tym, jak wielki wpływ na życie ma postawa oraz jak możemy ją kreować, by działała ona na naszą korzyść. Jest coś, o czym rzadko się mówi, a co potrafi zmienić całe twoje życie. Większość twoich zmagań nie wynika z tego, co robisz, ale jak to robisz. To nie działania są problemem, to napięcie, z którym je wykonujesz. To głęboko zakorzeniony lęk, który mówi ci z tyłu głowy: jeśli mi nie wyjdzie, wszystko stracę. I wtedy ciało się spina, oddech się skraca, a ty zaczynasz walczyć, nie z wyzwaniem, ale z samym sobą. Zaczynasz zaciskać pięści i zęby coraz mocniej, coraz bardziej nerwowo. I gdy efekty nie przychodzą od razu, pojawia się panika. Czy ja to psuję, czy jestem niewystarczający? A może po prostu próbujesz za bardzo? W buddyzmie zen naucza się, że wysiłek bez napięcia to droga mądrego. Bo życie nie odpowiada na wymuszenie. Ono odpowiada na harmonię. Gdy twoje działania płyną z lęku, tworzysz opór. Ale gdy płyną z zaufania, wszystko zaczyna się poruszać. Nie dlatego, że zrobiłeś mniej, ale dlatego, że twoja energia nie kłóci się już z rzeczywistością. Zastanów się przez chwilę. Czy znasz ludzi, którzy mają w sobie coś przyciągającego, nawet jeśli niczego nie promują? Nie próbują cię przekonać, nie grają, są po prostu obecni, spokojni. I właśnie ten spokój przyciąga. Nie dlatego, że im zależy, ale dlatego, że są ze sobą w zgodzie.
Mistrz Zen Seung San mówił, gdy twój umysł jest jasny, świat odbija tę jasność. I dokładnie tak to działa. Twoja obecność, twoje słowa, twoje spojrzenie, wszystko to niesie energię, którą tworzysz wewnątrz siebie. Nie musisz być bardziej imponujący. Nie musisz być silniejszy niż jesteś. Potrzebujesz tylko być lżejszy. Odpuszczenie to nie słabość, to odwaga powiedzenia: już jestem wystarczający, nawet jeśli jeszcze nie mam wszystkich odpowiedzi. Bo gdy przestajesz obsesyjnie kontrolować rezultaty, one zaczynają przychodzić same. Z taką samą naturalnością, z jaką rzeka omija kamień. Nie siłą, przepływem. Zauważ, że kiedy przestajesz panikować, pojawia się miejsce na głęboki oddech. Kiedy przestajesz gonić, zaczynasz widzieć więcej. Kiedy przestajesz ściskać wszystko tak mocno, zaczynasz się rozwijać. I w tym miejscu warto zadać sobie pytanie, czy naprawdę musisz robić więcej? A może powinieneś robić to inaczej? Bo ten wewnętrzny spokój, ta mądrość i lekkość, one nie rodzą się z walki. One pojawiają się wtedy, gdy przestajesz siebie sabotować. Kiedy mówisz, zaufam, spróbuję działać bez lęku, pozwolę rzeczom się wydarzać. To właśnie wtedy paradoksalnie wszystko zaczyna działać lepiej. Im mniej naciskasz, tym silniejsze są rezultaty. Brzmi to niesprawiedliwie? No, być może. Ale tak działa energia. Kiedy działasz z desperacją, ludzie to czują. Choćbyś się uśmiechał, mówił właściwe słowa, oni wyczują napięcie ukryte pod powierzchnią. Tę niepewność. Proszę, niech to się uda. A taka energia odpycha. Ale jeśli przestajesz uzależniać się od wyniku, jeśli twoja obecność mówi, jestem tutaj z wyboru, nie z potrzeby, wszystko się zmienia. Wchodzisz do pomieszczenia z inną energią, mówisz z pewnością, nie z braku. Nie błagasz, by coś się wydarzyło. Ty decydujesz, że jesteś gotowy to przyjąć. Ta subtelna zmiana wewnętrzna zmienia wszystko zewnętrzne. Bo rzeczywistość nie odpowiada na twoje marzenia. Odpowiada na twoją gotowość. Jak powiedział mistrz linii, nie szukaj prawdy, przestań jedynie podtrzymywać swoje złudzenia. I może właśnie to robisz. Zamiast ufać, trzymasz się iluzji, że im więcej zrobisz, tym szybciej dostaniesz. Ale życie nie działa według zasady więcej to lepiej. Ono działa według zasady zgodności energii. Jeśli ciągle się boisz, świat odpowiada ci wyzwaniami. Ale jeśli trwasz w zaufaniu, zaczynają się otwierać przed tobą drzwi, których wcześniej nie widziałeś. To cicha, niewidoczna umowa, jaką zawierasz z życiem. Ja ci ufam, ty pokażesz mi drogę. I wtedy budzisz się nie z niepokojem, czy to się wydarzy, ale z ekscytacją, ciekawe, co dziś przyniesie dzień. Znika presja, pojawia się przepływ. Zaczynasz przyciągać, bo przestałeś się łapać. Nie dlatego, że udajesz pewność, ale dlatego, że jesteś nią nasycony. I prawda jest taka, właśnie w tym miejscu żyją ci, którzy naprawdę żyją spełnionym życiem. Nie w kontrolowaniu każdego szczegółu, ale w tańcu z zaufaniem. Oni wiedzą, że opóźnienia są czasem potrzebne, by dojrzało to, co ma przyjść. Że utracone szanse są formą ochrony przed tym, co ci nie służy. Że to, co najważniejsze, już zmierza w ich stronę. Choć jeszcze nie widać tego gołym okiem. To właśnie zaufanie jest tą drogą na skróty, której większość nigdy nie odkrywa. Bo wszyscy szukają strategii, metod, narzędzi, a zapominają o najważniejszym, o energii, z jaką żyjesz. Ale na tym nie koniec. Już za chwilę dowiesz się, jakie cuda dzieją się w momencie, kiedy naprawdę zaczynasz ufać życiu w pełni. Zostań ze mną, ponieważ przemiana, która wtedy zachodzi, jest niezwykła. Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: każdego dnia staję się bardziej świadomy. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Zdarza się w życiu moment, kiedy coś się w tobie przełącza. Już nie biegniesz, by zdążyć. Już nie naciskasz, by przyspieszyć. Zamiast tego zaczynasz ufać i właśnie wtedy paradoksalnie dzieje się największa zmiana. Przestajesz wymuszać drogi, które nigdy nie były twoimi. Przestajesz pukać do drzwi, które miały pozostać zamknięte. W świecie, który czci pośpiech, zaufanie wydaje się czymś niemodnym. Z każdej strony słyszysz: działaj szybciej, no masz tylko jedno życie. Jeśli nie teraz, to kiedy? Ale nikt nie mówi ci, że biegnąc na oślep łatwo wpaść w przepaść. Mistrz Zen Dogen napisał kiedyś: nie dąż do przebudzenia, jakbyś ścigał wiatr. Usiądź spokojnie, a ono samo cię odnajdzie. Ta myśl może wywrócić twoje myślenie do góry nogami, bo prawdziwa mądrość polega nie na tym, by wszystko kontrolować, ale by rozpoznać, kiedy trzeba odpuścić i zaufać procesowi. To przypomina historię młodego ucznia o imieniu Taro, który przez wiele miesięcy prosił swojego mistrza Ryojina, by ten w końcu zdradził mu sekret oświecenia. Mistrzu, powtarzał każdego ranka, jestem gotów, jestem zdeterminowany, robię wszystko, co w mojej mocy. Dlaczego wciąż nie widzę żadnych efektów? Ryojin nie odpowiadał. Codziennie tylko wskazywał na kawałek drewna pływający w ogrodowym stawie. Aż któregoś dnia sfrustrowany Taro wybuchł: czy to jakiś żart? Dlaczego każesz mi patrzeć na drewno, kiedy ja szukam odpowiedzi? Wtedy mistrz wstał i powiedział cicho: to drewno nie płynie tam, gdzie chce. Ono płynie tam, gdzie zabiera je nurt i właśnie dlatego nie tonie. Ty, Taro, próbujesz przepchnąć rzekę w przeciwną stronę. Zamiast ufać nurtowi, wciąż mu się opierasz. To był moment, w którym młody uczeń zrozumiał, nie chodzi o to, by mieć kontrolę. Chodzi o to, by mieć zaufanie. Ile razy w twoim życiu wymuszałeś rzeczy?
Ile razy mówiłeś, no to musi się wydarzyć teraz, natychmiast, bo inaczej, a potem, po miesiącach albo latach, okazywało się, że to, co wtedy uważałeś za porażkę, było tak naprawdę ocaleniem. To, co wymuszone, często się kruszy, a to, co płynie naturalnie, z czasem staje się silniejsze, niż mógłbyś sobie wyobrazić. Pomyśl o ważnych wydarzeniach w swoim życiu. Czy naprawdę wydarzyły się wtedy, kiedy tego chciałeś? Czy raczej pojawiły się wtedy, kiedy byłeś na nie gotowy, nawet jeśli jeszcze o tym nie wiedziałeś? Niektóre szanse przychodzą dopiero wtedy, gdy przestajesz ich szukać. Niektóre relacje pojawiają się, gdy już uznałeś, że zostaniesz sam. Niektóre drzwi otwierają się dopiero wtedy, gdy przestajesz w nie walić pięściami. I wtedy w tej przestrzeni ciszy dzieje się coś niezwykłego. Już nie krzyczysz, gdzie to jest? Zaczynasz szeptać, jestem gotów. Kiedy ty będziesz, ja tu jestem. Bo każdy z nas ma swój rytm, swoje tempo dojrzewania. I kiedy zaczynasz ufać, przestajesz przerywać swoje własne cuda z powodu niecierpliwości. Uczysz się, że nie wszystko, co opóźnione, jest odrzuceniem. Czasem opóźnienie to przygotowanie. Czasem zamknięte drzwi to ochrona. Czasem brak odpowiedzi to najlepsza odpowiedź, jaką mogłeś dostać. I to właśnie wtedy ludzie zaczynają widzieć, że coś się w tobie zmieniło. Nie dlatego, że więcej robisz, ale dlatego, że mniej się boisz. Zaczynasz się poruszać inaczej. Twoje słowa płyną spokojniej. Twoje spojrzenie przestaje szukać potwierdzenia. Twoja obecność staje się przestrzenią, nie presją. I wtedy, gdy ktoś zapyta, co się zmieniło, odpowiesz bez cienia wahania. Przestałem pchać życie, zacząłem z nim rozmawiać. Bo zaufanie nie jest naiwnością, zaufanie to odwaga. To cicha decyzja, by nie żyć już w ciągłym napięciu, by nie uzależniać swojego spokoju od tego, czy wszystko idzie zgodnie z planem. To umiejętność powiedzenia nie gonię, jestem w zgodzie. Nie przyspieszam, dojrzewam. Nie panikuję, oddycham i czekam. I właśnie wtedy życie przestaje być nieustanną walką, a zaczyna być rozmową. Z czasem, z sobą, z tym, co większe. I być może właśnie tego teraz najbardziej potrzebujesz. Nie kolejnego planu, nie kolejnej strategii, ale wewnętrznej zgody na to, że wszystko wydarza się wtedy, gdy jesteś gotów przyjąć, nie gdy chcesz wymusić. Zostań ze mną, bo w ostatniej części tego filmu opowiem Ci o cichym, często pomijanym sekrecie, który objawia się dopiero wtedy, gdy naprawdę zaczynasz ufać. Nie chwilowo, nie warunkowo, ale naprawdę całym sobą.
Istnieje pewien cichy, subtelny sekret, który odsłania się dopiero wtedy, gdy zaczynasz naprawdę ufać życiu. I nie chodzi tu o magiczne myślenie, ani o pasywną wiarę, że jakoś to będzie. Chodzi o zrozumienie, że to, co naprawdę ważne, nigdy cię nie ominie. Nie jesteś ani za późno, ani za mało. Nie przegrałeś niczego, co miało być twoje. Nie musisz wciąż się spieszyć, nieustannie nadrabiać, niepokoić się, że coś ci ucieka. Po prostu zaczynasz oddychać pełniej. I to właśnie zmienia wszystko. W świecie, który niemal codziennie podsuwa ci nową presję, nowe oczekiwanie i kolejną definicję sukcesu, łatwo wpaść w pułapkę wiecznego pościgu. Z każdej strony słychać krzyk: jeszcze więcej, jeszcze szybciej, jeszcze lepiej. A przecież, jak zauważył zen buddyjski mistrz Thich Nhat Hanh, cudem nie jest chodzenie po wodzie, ale chodzenie po ziemi w pełni świadomie. Tymczasem ci, którzy wiecznie gonią za kolejną szansą, najczęściej są tymi, którzy przegapiają to, co prawdziwie istotne. Bo największe okazje w życiu nie robią hałasu. One nie krzyczą, one szepczą. Pojawiają się w momentach ciszy. W chwilach, kiedy przestajesz ściskać pięści, a zaczynasz otwierać dłonie. Wtedy, gdy wreszcie pozwalasz rzeczom dziać się po swojemu, bez napinania każdej komórki ciała z obawy, że coś się wymknie. Zaufanie nie oznacza bierności ani rezygnacji z działania. To nie jest postawa człowieka obojętnego. To świadomy wybór, by iść przez życie w inny sposób, spokojniejszy, głębszy, bardziej zsynchronizowany z tym, co większe niż nasze plany. Zaufanie to energia, która zamiast rozpraszać i spalać, przyciąga i stabilizuje. I właśnie wtedy, kiedy zaczynasz ufać, zauważasz, że życie zaczyna z tobą współpracować. Nagle pojawiają się ludzie, z którymi wcześniej nie mogłeś się spotkać. Sytuacje, których nie dało się wymusić, zaczynają się układać naturalnie. Przypadkowe zbiegi okoliczności nabierają sensu, jakby wszystko zadziało się dokładnie wtedy, kiedy miało. Nie dlatego, że je zaplanowałeś, ale dlatego, że wreszcie zrobiłeś dla nich miejsce. Czasem wszystko zaczyna się od drobiazgów, od rozmowy, której nie planowałeś, od wiadomości, którą przestałeś już oczekiwać, od decyzji, by po prostu nie naciskać. Wtedy nagle pojawia się ta długo wyczekiwana odpowiedź, telefon, który nie przychodził tygodniami, albo zaproszenie, które zmienia kierunek twojej drogi. Buddyjski nauczyciel Ajahn Chah mawiał: jeśli pozwolisz, by wszystko działo się samo, bez oporu, wtedy poznasz prawdziwy pokój.
I właśnie w tym tkwi paradoks. Im mniej próbujesz coś kontrolować, tym więcej rzeczy zaczyna układać się samo. Im mniej naciskasz, tym bardziej twoje życie zaczyna się synchronizować z właściwym rytmem. Im mniej się boisz, tym więcej przyciągasz. I nie dlatego, że nagle stajesz się lepszy, ale dlatego, że jesteś bardziej autentyczny, bardziej obecny i bardziej otwarty. To dlatego niektórzy ludzie wydają się, jakby chodzili przez życie z inną energią. Nie są głośni, nie wymuszają, ale jest w nich spokój, który trudno wyjaśnić. Oni już nie gonią, oni wiedzą, że to, co naprawdę ma przyjść, już do nich zmierza. I właśnie dlatego przychodzi szybciej, płynniej i bez oporu. Ty też możesz żyć w taki sposób. Nie musisz dłużej żyć w napięciu, udowadniać czegoś światu, ścigać się z czasem i sobą. Możesz wybrać drogę zaufania. Możesz wybrać wewnętrzną harmonię zamiast wiecznej walki. To nie znaczy, że porzucasz swoje cele. To znaczy, że zaczynasz iść ku nim bez paniki, z większą świadomością i spokojem. Jeśli w głębi czujesz, że ten sposób życia naprawdę do ciebie przemawia, jeśli masz już dość trzymania wszystkiego pod kontrolą, tego wiecznego napięcia, które odbiera ci radość, zrób pierwszy krok. Napisz w komentarzu słowa „ufam życiu” i pokaż, że jesteś gotów na ten nowy etap. I nie zatrzymuj się tutaj, ponieważ to dopiero początek głębszej drogi. Kliknij teraz w miniaturę filmu, która właśnie wyświetla się na środku ekranu. Ten kolejny materiał pomoże ci zrozumieć, że w naszym życiu nic nie dzieje się przypadkiem. Poznasz uniwersalne zasady i prawdy, które rządzą życiem, zarówno tym widzialnym, jak i tym, które dzieje się pod powierzchnią. Zrozumiesz, że nie wszystko musisz kontrolować, a kiedy naprawdę to poczujesz, w twoim ciele pojawi się coś bezcennego – ulga, rozluźnienie, wewnętrzne uwolnienie od presji, której tak długo byłeś więźniem. Zaufaj i zobacz, co się wydarzy, bo życie, kiedy przestajesz mu przeszkadzać, zaczyna działać dla ciebie. Do usłyszenia za chwilę.